I właśnie, wasza relacja była dosyć ciężka, bo wy przechodziliście dosłownie transformację. To dosłownie było trochę tak, jakbyście byli wcześniej na etapie tworzenia perspektywy na tą relację, jak macie patrzeć, jak macie w ogóle w tym wszystkim funkcjonować i dochodzicie, może jeszcze nie doszliście, ale właśnie dochodzicie do tego etapu, że stajecie się królem i królową i będziecie dożyli do tego, że ta relacja będzie pełnowartościowa. To tutaj brzmi, ej, w ogóle, kurwa, nie wiem, jak ja na to patrzę, patrzcie, czekaj, czy dla mnie to brzmi po prostu jak idealna relacja, ognista laska i chłop uziemiony, który buduje struktury, jest po prostu, wiecie, no bierze sobie kurwa łopatę i kopie to, co ma wykopać, albo kilofem po prostu, wiecie, w kopalni. Dosłownie jakby taka energia mi się tutaj łączy. Zobaczmy, co ty powinieneś zrobić. Nie wiem, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, nieważne. Jest 17:17 w ogóle, więc to może być dla ciebie znak. Zobaczmy, co powinieneś zrobić, człowieku, w tej relacji. Wiedziałem, kurwa, ta karta była wcześniej. Daj temu, daj temu, daj temu płynąć. Otwórz się na to, otwórz się, jakby zakończ ten cykl tych niepowodzeń w waszej relacji, totalnie. Ta relacja, ja pierdolę, ej, nie sądziłem, że taki jest zajebisty tarot. Ta relacja, ona dojdzie do tego, że wy zamkniecie w końcu ten cykl, który był bardzo straszny i wejdziecie w końcu coś, co ma potencjał na to, żeby ta relacja była docelowa, żeby już nie szukać dalej jakichś nowych osób. Ej, zajebisty tarot. Kurwa,